Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z Księżycy Demimozy. Znajdujemy się w Hogwarcie. Jest to część skrzydło dzwonnicy, dokładnie ten domek, gdzie mamy misję, w sumie zajęcia szkolne ze zwierzętami. No i potrzebujemy Alahomorę poziomu drugiego, żeby ten księżyc zdobyć. Tutaj będą drzwi zamknięte, musimy je otworzyć właśnie Alahomorą poziomu drugiego. Wchodzimy i widzimy już nasz posążek.
Mine now, Demiguise. Revelio.
Ok, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!